Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Tym razem wiem, że się zdziwiliście w Battlefieldzie 2042. Nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio w 42. 2-3 miesiące temu, ale zainstalowałem z powrotem, bo musiałem odinstalować. Nie dlatego, że gra jest jakaś do dupy turbo, ale wiadomo, że jest gorsza niż Battlefield 1, czy 5, czy 4, czy 3. Ale po prostu mamy, moi drodzy, nowy event, nowe wydarzenie w grze, które potrwa 4 tygodnie z tego co wiadomo i jest to na tyle ciekawe pod wieloma względami, że pomyślałem, iż po prostu wam to dzisiaj tutaj pokażę. Ważna też informacja przy okazji, jeżeli nie macie jeszcze jakiegoś Battlefielda, to jest teraz giga Battlefieldowa wyprzedaż. Generalnie Battlefieldy po 20 parę złotych, Battlefield 1 po 27, Battlefield 4 za 20, Battlefield 5 za 32, 42 za 21, także no to są zniżki z 200 złotych mniej więcej, także lećcie, kupujcie, uzupełniajcie swoją kolekcję. Co do samej 42, wiele się nie zmieniło. Battlefield jak to Battlefield, można robić w dalszym ciągu takie rzeczy. Albo nawet dwa razy z rzędu na tej samej osobie, na tym samym snajperze również można robić takie same rzeczy. Aż mi go szkoda, ale miał nick Pluto, więc Pluton nie jest planetą. Biedny Pluton, można zostawić łapkę w górę. I w sumie łapkę w górę można też zostawić dla samego kręgu piekła, który to krąg piekła, tak nazywa się nowe wydarzenie i jest ono o tyle ciekawe, że zmienia odrobinę dwie mapy. Zmienia nam El Alamein, na którym grało mi się najmniej ciekawie. Zmienia w taki sposób, że dodaje mgłę i sama gra, sama mapa jest bardziej klimatyczna, jest zdecydowanie bardziej klimatyczna niż te standardowe w Battlefieldzie 2042. Natomiast tam, gdzie zmieniło się najwięcej, to jest, moi drodzy, Battle of the Bulge, czyli mapa w Ardenach z Battlefielda 1942, tego takiego podstawowego, ale wiemy doskonale, że na mocy portalu została również dodana w 42 i zostały na tą mapę wsadzone różne halloweenowe, tajemnicze rzeczy, o których zaraz wam powiem, co one dokładnie mogą znaczyć. Natomiast to nie wszystko, bo tak naprawdę całe wydarzenie opiera się na dwóch kręgach piekielnych. Doskonale wiemy, że Battlefield 2042 swój żywot teoretycznie zakończył, a tu okazało się, że mamy jednak coś więcej, coś jeszcze, a mowa o trybie hardcore, bo pierwszy krąg piekielny to po prostu tryb hardcore. Jak można przeczytać na stronie Battlefieldowej, dostrzeżemy maksymalną immersję, minimalny chód, brak minimapy, udoskonalone widżety drużyn oraz ekwipunku, usunięto znaczniki wrogów, także typowy hardcore. Do tego zwiększona zabójczość, czyli zmniejszone zdrowie, bardziej zbalansowana broń, zwiększono prędkość pocisków, dostosowano obrażenia od broni w zależności od klasy broni, zwiększono stan pojazdu oraz zadawane uszkodzenia przez pojazdy oraz zwiększono uszkodzenia słabych punktów pojazdu. Do tego to, co ciekawe, to wojna się zmieniła. Nie ma bohaterów, tylko żołnierze. Tak można przeczytać na stronie Battlefieldowej.
Oznacza to, że zwiększono ilość posiłków, wydłużono czas przejmowania celów, wybór broni zrobiono w oparciu o klasę, czyli tak jak było w starych Battlefieldach. Szturmowiec ma karabiny szturmowe, snajper ma, no wiadomo, karabiny snajperskie, medyk, czyli wsparcie tutaj w Battlefieldzie 2042 ma na przykład SMG-ki. Do tego zrezygnowano ze sprintu bez celowania oraz nie ma także wślizgów, oczywiście w myśl samego hardcora. Natomiast same zmiany na mapie, które widzimy na przykład tu, gdzie mamy jakieś ołtarzyki, jakieś kręgi piekielne, jakieś w ogóle światełka, jakieś dziwne, tajemnicze rzeczy, nie tyle korelują bezpośrednio z Halloween, tam Halloween, dziady, prawda, i wszystkich świętych, ale ze zbuntowanymi agentami, bo takie jest lore całego wydarzenia. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w Battlefieldzie 5, gdy mieliśmy do czynienia z oczywiście Battle Royalem Battlefieldowym, była taka organizacja Sulis. I ta właśnie organizacja Sulis w Firestormie w Battlefieldzie 5 zrzucała Brytyjczyków i Niemców na wyspę Halvoy, czyli tam, gdzie biliśmy się po prostu w Battlefieldowym Battle Royalu. No i to tak naprawdę przez nią, albo dzięki niej, ten cały Battle Royale, patrząc oczywiście pod względem historycznym i fabularnym, miał miejsce. No i teraz również ten krąg piekielny w Battlefieldzie 2042 i to, co widzimy, te wszelkie znaki gdzieś tam na ziemi, czy w samym kościele, one również są spowodowane przez organizację Sulis. Cytując, jeśli Archangel i Sulis nie zostaną powstrzymani, mogą zagrozić całemu światu. Tajemnice pogrzebane dawno temu powstały z grobu, by nas gnębić. Jeśli chcemy pokrzyżować ich plany, musimy wrócić do miejsca, w którym wszystko się zaczęło i dowiedzieć się, co tam ukryli. Bastogne, Belgia, zima 1944, ofensywa w Ardenach, czyli ta mapa. Co więcej, według samego lore, dowództwo wydawało się pewne, że członkowie jednostki nie będą rozmawiać o tym, jaki jest ich cel i dojdzie do okropnych rzeczy, jeśli ktoś stanie im na drodze. No i chyba pierwszy raz w życiu spotkałem się z tym, by w oficjalnych rozkazach zawarto tak rzewną prośbę o wybaczenie. Całość została napisana po łacinie. Są tu jakieś zagadkowe słowa ostrzegające przed ogniem oczyszczenia. Całość zbytnio trąci fanatyzmem, jak na rozkazy alianckiego dowództwa. Także widzicie, że mamy tutaj do czynienia z jakimś okultyzmem. <laughs> Fajne takie nawiązanie zarówno do Battlefielda 5, czyżby <laughs> jakieś tutaj, wiecie, puszczanie oczka odnośnie trybu Battle Royale. Battle Royale w Battlefieldzie 5 był całkiem udaną koncepcją. Oczywiście tam leżało bardzo wiele rzeczy, począwszy od tego, że to, co wychodziło z tych wrogów, których zabijaliśmy, było totalnie nieposegregowane i generalnie położyli lachę na wsparcie tego Battle Royale'a. A chcę wam tylko wspomnieć po raz kolejny, zawsze jak mówimy o Firestormie Battlefieldowo-piątkowym, że Battlefieldowo-piątkowy Firestorm był przed Warzone'em, więc jeżeli tylko by trochę dali czasu i faktycznie naprawili wtedy, w czasie trwania Firestorma, samego Firestorma, cholera wie, jakby to się oczywiście potoczyło. Natomiast również bardzo ciekawym faktem jest to, że teoretycznie po całkowitym braku już zakończonym wsparciu Battlefielda 2042 i gdzie już nawet został ten Battlefield umownie 2025 został ogłoszony, jest oczywiście powiedziane, że będzie to współczesność i tak dalej, i tak dalej. Nagle mamy event, <clears throat> mamy wydarzenie, w którym są testowane pewne rzeczy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Są testowane pewne mechaniki, jak chociażby oczywiście hardcore hardcorem, ale powrót do tych zwolnionych ruchów, powrót do tej takiej dominacji, wydaje mi się, pancernej, bo jednak pojazdy tutaj w tym trybie również naprawdę są bardzo, bardzo mocne, ale też przede wszystkim powrót do tego, że każda klasa ma gdzieś tam jakieś swoje stricte zamknięte bronie, z których tylko ona może korzystać. I ogólnie sam klimat. Ja nie chcę mówić, że podczas tego wydarzenia to zmieniło Battlefield 2042 i że z jakiejś tam bardziej cukierkowej, battlefieldowej odnogi, nawiązującej może bardziej do Call of Duty, nagle stało się to, wiecie, niesamowicie klimatycznym i fantastycznym Battlefieldem. No bo nie. <laughs> No bo nie. Natomiast dodali trochę tej mgły, gdzieś tam zmienili też odrobinę kwestie związane z dźwiękiem, dodali jakieś nowe efekty, szczególnie na tych Ardenach, jak widać ten ogień, widać te kolorki, tam też nie wszystko jest mega przejrzyste. To pomijając oczywiście kwestię tego, że to jest Battlefield 2042 i samo core, no to jest 42-kowe, to ja nie chcę tutaj wyjść na jakiegoś wariata, <clears throat> ale no nie chcę też porównywać klimatu 42 do Battlefielda 1, ale gdzieś tak zrobiło się w pewnym momencie po prostu bardziej klimatycznie. I kurczę, chcę wierzyć w to, że może gdzieś sprawdzają nastroje, sprawdzają to, w jaki sposób zareagujemy może na to, że dana klasa ma tyle broni, dana klasa ma tyle broni, tutaj nie ma tego, tutaj nie ma tamtego, są odrobiny zmiany w poruszaniu. Ten Sulis też mi tam gdzieś, wiecie, pasuje w tej całej koncepcji. Jest to niewątpliwie ciekawe i też ciekawe, że jednak zdecydowano się na taki czterotygodniowy nowy event, w którym mamy też Battle Passa na 30 poziomów. Jeżeli was to oczywiście interesuje, możecie sobie tam odblokowywać różnego rodzaju nowe rzeczy, nowe skiny. Też trzeba zaznaczyć, że w pierwszym tygodniu mamy te dwie mapy, o których wspominałem. W drugim tygodniu też będziemy mieli te dwie mapy, ale dochodzi szturm też jako hardcore. W trzecim tygodniu dochodzi mapa Redacted i poza szturmem oraz podbojem mamy też przełamanie. A już w czwartym tygodniu między 19 a 26 listopada dostajemy mapę Orbital. Jeżeli chodzi o mnie, nie sprawi to oczywiście, że nagle wrócę do Battlefielda 2042 i będę w niego namiętnie grał, bo Jednak zdecydowanie przyjemniej i zdecydowanie lepiej gra mi się w te starsze, chociaż taki powrót po tych 2-3 miesiącach nie był absolutnie czymś złym. Natomiast jeszcze bardziej widać dysproporcje w pewnych kwestiach związanych z Battlefieldem sprzed 3 lat, bo tak, Battlefield 2042 <laughs> ma 3 lata, tego co się orientuję, a z tymi sprzed 10 czy nawet 12. Miło widzieć też, że dla tej całej społeczności, która w dalszym ciągu w Battlefielda 2042 gra, a ludzi jest sporo, patrząc na chociażby Steam Chartsy, zostało coś dodane, nie zostało to jeszcze, tak wiecie, całkowicie, totalnie porzucone. Chociaż też wydaje mi się, że wszelkiego rodzaju testowanie pewnych rozwiązań to swoją drogą, natomiast wydaje mi się, że to też do końca nie ma co testować, bo dokładny przepis na takiego BF-a, jakiego wszyscy chcemy, gdzieś tam powinien już być gotowy i w sumie jest dosyć prosty. Wydaje mi się, że nie trzeba tutaj specjalnie przeprowadzać testów i patrzeć na nasze reakcje, czy się nam spodoba wolniejsze poruszanie się, czy brak wślizgów w Battlefieldzie kolejnym, bo raczej wiadomo, że tak, że się nam spodoba. Także moi drodzy, to wszystko na dzisiaj z tych informacji. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tym wszystkim. No i standardowo, pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.